Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i to jest w kolejnym odcinku, moi drodzy, z Phasmo. Drugi dzień pod rząd Phasmo, dlatego że w sumie no, mówiliście, że częściej Phasmo, to mówię, a to dlaczego by nie dzisiaj nagram Phasmo, tym bardziej, że jest też Phasmo bardzo wygodne do nagrywania, a jest godzina szesnasta pięć. Dlatego, że czekałem dzisiaj na kuriera około godzinę. Najlepsze jest to, że czekałem na niego od godziny piętnastej, od godziny piętnastej, od godziny czternastej w sumie czterdzieści na zewnątrz, bo, bo dzwoniłem do niego, że czekam, w razie co może podjechać, on mówi, że zaraz będzie. Była czternasta czterdzieści pięć, a ogólnie to, co mi dał kurier, przywieźli mi mięso, które zamawiałem na majówkę na grilla, czyli mm, co tam ja zamówiłem? Dwa takie jakby burgery wagyu i dwa takie steki, mm, takie porządne w miarę, także trochę tam mnie to kosztowało. Ale opakowanie bardzo ładne, powiem wam, kurczę, przyszło. Dostałem takie tutaj podziękowania i w ogóle, że prestiżowe mięsko, kurczę, dostałem taką książkę, kurczę, proszę bardzo. O, widzicie? Fajnie, pięknie. Tylko że szkoda, że już nie ma grilla, ogólnie jest G G, także no cóż, zrobię sobie to na patelni po prostu i zobaczę, jak będzie smakowało. No, także dzisiaj czekanie na kuriera tysiąc lat. Najlepsze jest to, że o godzinie piętnastej czterdzieści postanowiłem już wejść do góry do mieszkania. I prawie już zdjąłem, kurde, skarpetki, zdjąłem, już chciałem się do mycia. I nagle chłop do mnie dzwoni. Mówię, nie, to się nie dzieje naprawdę, ja pieprzę. Tak, także dzisiaj ciekawie, moi drodzy. Yy, dlatego Phasmo też, bo Phasmo się fajnie i szybko po prostu nagrywa, moi mili. No, jeżeli oczywiście lubicie serię z naszej Phasmofobii, to pamiętajcie o lajkensie, subskrypcji, komentarzu. A ja tylko podziękuję za subskrypcję, moi drodzy, ponieważ nowy subskrybent Dawid Mularczyk, dziękuję bardzo za suba. No, Skimri, Filthy, yy, kurde, Pilot oczywiście, F F Team, Nariko, dziękuję bardzo wszystkim za subskrypcję. Bierzcie przykład z panów, czy tam pań, no, no wiecie o co chodzi, z widzów tych, o właśnie cudownych. Także co, lecimy, kurczę, po naszym dłuższym intro niż zwykle, moi drodzy. Wchodzimy na Willow Street. Także tak, yy, za jakiś czas może, moi drodzy, w sobotę, jakby mi się udało, zrobię strumyka z Phasmo. Yy, nie obiecuję, yy, jest to może tylko. O, Bihan cosplay, moi drodzy, school emoji. Dobra, yy, najpierw pójdźmy włączyć światło sobie i potem zajrzymy sobie w lusterko, co tam mam nam do powiedzenia. Ponieważ najpierw wolę jakoś, kurczę, żeby to światło było zapalone. Siup, dobra. Ostatni odcinek był dość dziki, jeżeli się jeszcze z nim nie, pozna- nie zapoznaliście, to zapraszam serdecznie. Dzisiaj czoło chyba troszkę mniej czerwone, moi drodzy, ale coś jest nie tak ogólnie, takie mam dziwne, takie chropowate te czoło, kurczę. Nie wiem, o co chodzi, jakieś, kurczę, chyba uczulenie na coś. No te pyłki możliwe, ja jestem alergikiem, więc tutaj jest to bardzo prawdopodobne. Jest to rzecz. A wczoraj dopiero nagrywając właśnie, jak tam włączyłem sobie odcinek na chwilę, bo zawsze tam odpalam sobie i patrzę w ogóle, czy wszystko git się nagrało. I patrzę, mówię, kurwa, co jest z tym moim czołem, jakimś lotnisko ty wypierdzieliło w kosmos. Dobra, bierzemy lusterko, moi drodzy. Co my tu mamy? Okej, mamy tutaj to miejsce, czyli tutaj.
Okej, well, hello, Ghosty. Jak on ma na imię tutaj? Ronald Moore, I know you here. Lustro jest mega fajne, także spoko. Dajmy sobie, nie wiem, tutaj, a cholera wie, dajmy koło tych tutaj, o, tego E M F-a rzućmy tak, kurczę, dobra. Eee... Okej, zdjęcie trzy, ale wypieprzył nam... No, niepocieszające, światło zostało wypierdzielone. Znowu te duchy ostatnio na naszych nagrywkach strasznie często wyrzucają światło. Yy, kto ogląda, ten wie, moi drodzy, naprawdę często eksploduje to światełko. Jest to zastanawiające, bo nie są to mary ani nic, także no well. No dobra. To tak idzie z nami jak zwykle. Iś, eleganckie miejsce dla kotka, kawka, no i pięknie, tak to mógłbym, mógłbym tutaj duchy investigatować. Dobra, bierzemy sobie te rzeczy póki co i zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie. No ale dziękuję za te wszystkie takie miłe przyjęcia, że tak powiem, Phasmo, bo naprawdę viewsy niesamowite, moi drodzy, na Phasmophobii. Naprawdę jestem w szoku zawsze. Bardzo ładnie to robimy, kurczę, także wy to robicie bardzo ładnie, ja tylko po prostu to kameruję tutaj i to nagrywam, także wiecie, ja tutaj jakoś niesamowicie dużo to tutaj nie robię. I się głównie, no ja to wrzucam, ale wiecie, wy tutaj wbijacie na to odcinasy i wy sobie tutaj reagujecie komentarzami i tak dalej, i tak dalej, także dziękuję bardzo wam, moi drodzy. Jest tu ciemno, niepocieszające. Okej, rzucił sobie pilotem. Yy, E M F trzy, a zróbmy zdjęcie sobie przecież, kurczę, interakcja. Na razie kolega nie chce tuptać zbytnio, dlatego pójdźmy po kolejną sól i dajmy tą sól bardziej właśnie w terenie tamtego, yy, terenie tamtego telewizora. Zobaczymy, może tam coś tupnie, może jest to w Wraith i nie tupnie w ogóle. Jest taka szansa. Weźmy to, weźmy sobie Spirit Boxa, weźmy sobie kamerę. Kamerę zawsze spoko, kurczę, mieć. Jakie side questy w ogóle? Czujnik ruchu i świeczka. Okej, kinda easy. Nawet bardzo easy bym powiedział, naprawdę bardzo, bardzo easy questy. Bo zdjęcie ducha już mamy zrobione, także noise man. Dobra, co my tu mamy? Czy jest to jakiś Orbixon fajny, latający? Chyba nie. O, stepnął, moi drodzy. Szybko U V. Iś. Nie ma stópek. No kurczę, no. Ile można by, bez tych stópek? Już ja nie wiem, chciałbym stópki w końcu, no. Czy gdzie mam ten tą sól? Tutaj wyrzuciłem. No jestem taki clueless trochę dzisiaj, widzicie. Okej, tutaj stepnął. Iś. Kurde, kolega stepujowy, stepujący tata. Chyba to jest po prostu. Okej. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Are you close? Okej, kolega chyba nie jest śmiały, żeby nam odpowiadać na pytania. No dobra, dobra, koleżko, dobra, dobra. Sprawdźmy temperaturę jeszcze tylko sobie. Jak tu się prezentuje tempy? No jeden stopień. Coś czuję, że będzie freezing ogólnie, overall. Tak, czuję to. Czuję to w, w kościach. O, stepnął sobie.
Tam sól. No ja robię se, no kurde, mamy tutaj, patrzcie, jakie zdjęcia. Jeszcze dwa zdjęcia i elegancko. No dobra. Orbiksonów niezbyt widzę. Dobra, to wypieprzę na razie tutaj. Bo chciałbym ogólnie ten pokój sprawdzić, czy tych orbów nigdzie po innej części nie ma, ale no... Raczej ewidentnie nie. Także Spirit Box nie łapie, może pismo ducha. Who knows, who knows. No na pewno można śmiało wykreślić Wraitha, nieprawdaż? To jak najbardziej. Eee, weźmy, co mamy, świeczkę i czujnik, tylko... Dobra, yy, mogę zrobić... Dobra, a wysrane, chodźmy to po prostu postawić i tyle. Nie będę tutaj kombinował jakichś trików. Jakieś dzikie triki, moi drodzy, dzikie triki. Triki, triki, triki. Dam ci tutaj to, bo nie wiem dlaczego, ale jakoś tak czuję, że tutaj będzie ci bardzo dobrze, koleżko. Słyszę twoje stepy, ale już nie chce mi się robić zdjęć stepu póki co, także sorry for now, bro. Sorry for now. Okej, quest kolejny zrobiony. Weźmy sobie to, projektorek i krucybombę. Już myślę, że najwyższa pora na krucybombę. Na razie mamy zero dowodów. Bardzo miło. Nieprawdaż, moi drodzy? Nieprawdaż, nieprawdaż. Can you blow the candle, please? Fajnie, jakbym miał cały ręcz tak tutaj koło, po, pod kanapą może. Tutaj na kanapie? O, było, byłoby git. Iś, dobra, ładnie. Teraz tak, no bo ja czuję ten freezing ogólnie, kurczę, że będzie raczej, tak mi się wydaje, więc sprawdźmy to jeszcze raz. Jest minus, okej, tak jak sądziłem. A E M F-ik gdzie mam? Tutaj. Bo coś słyszałem, że rzucił. Okej, zgasił też światełko tutaj, interakcja, fajnie jakbym zdjęćko zrobił. Okej, okej, no i tutaj możemy zdjęcie tego zrobić. Mamy full foty, no dobra. Yy, spoczko, tylko teraz tak, yy, docik gdzieś tu rozłożyć. Tak myślę, że tutaj może jakoś, co? Zobaczymy sobie. Dobra. Mamy freezingi, czyli to, co przypuszczałem, że będzie. Jestem dzisiaj naprawdę clueless, moi drodzy. Okej, mamy projektor, okej. Oni albo Yurei, bro, to musi być Yurei. Oni by tak straszył, że to jest niesamowite. Ja dosłownie mogę już uciekać, nie? Naprawdę, jakby tutaj, nawet nie wiem jaki, co ja mogę tutaj content zrobić, no mogę nawiązane lustro, ale po co? Puknął sobie w okno, no super ekstra odlotowo. Zrobił tylko jeden event, no w sensie, no nie wiem, jakby. Jak jest to oni, jak to ładnie sobie chodzi kolega. Jest to oni, to jest to bardzo słaby oni, tyle powiem, nie? Możemy sobie, bro, o, postać z tym, poczekać na jeszcze raz dotsika, o.
Fireball Event, czyli no, nie jest to on, czyli jest to Yurei, moi mili. Wszystko w jedną całość się właśnie, kurczę, złożyło. No well, that's kinda easy. Dawaj, pojaw się. Nie bądź taki tak z klimatem, wiesz co chodzi, mordo. No well, nie ma co czekać na Hunta. Też do końca, no bo po co niby? Także wiecie co, chyba po prostu krótszy odcinek z Phasmo dzisiaj, no tak, tak by wypadało chyba mi się wydaje. Patrzcie, jaki ładny shot na miniaturkę był, no kurwa. Zamknął drzwi do fulla, jeszcze, jeszcze abilitkę jego, ty. Ale jaja, ty. No jaja, jaja, moi drodzy, akurat jeszcze, kurde... Okej, byliśmy świadkami jeszcze na koniec, kurczę, Jurejastej tutaj abilitki zamykania drzwi do fulla. <laughs> Całkiem śmiesznie. No dobra, teraz to mam stuprocentową pewność i tak. Wow, fajna gierka, kurczę, fajnie, że Jurasty tutaj tak się pochwalił tym, że jest rzeczywiście, kurczę, Jurastym. No ładnie, ładnie, nie powiem. Takich clean dowodów to jeszcze nie widziałem special. No i Yurei, bardzo fajnie, moi drodzy, tak to prezentuje się, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Był całkiem krótki, ale bardzo fajny według mnie. Zero może eventów jakichś tam niesamowitych, ale było spoko. Czasami takie spokojniejsze gry też mogą występować. Także ja dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o tym lajkajcie głupim, o subskrypcji, kurczę. Komentarz tylko i wyłącznie, jeżeli chcecie. Naprawdę wam bardzo dziękuję za te wszystkie statystyki, jakie razem robimy. Także ja się żegnam, życzę miłego dnia, nocy, popołudnia, zależy o której godzinie to oglądacie, moi drodzy. Trzymajcie się, do następnego i pa pa.